Marek Kozłowski, mieszka w miejscowości Wilkowice, jest to gmina Lipno, powiat leszczyński, województwo wielkopolskie. Traktor jest to Fordson Major Power, jest to ciągnik angielski, posiadam go od 9 lat. Konkretny egzemplarz jest z 1948 roku. Ciągnik ten u mnie służy głównie do tego, żeby się prezentować nim na wystawach, ale także pracuje w gospodarstwie rolnym. Głównie obrabia łąki i także ze względu na to, że ma tura, często mi pomaga przy załadunku, rozładunku różnych towarów, w szczególności starych eksponatów innych. Lubię ten ciągnik przede wszystkim za jego prędkość, moc i wygodę jazdy na drodze. Nie lubię tego ciągnika za to, że konstruktorzy zrobili wszystko na jednej gałce, jeśli chodzi o wałek mocy, pompę hydrauliczną i sprzęgło. Po prostu jak się włączy sprzęgło, automatycznie te funkcje wysiadają. Za to go nie lubię i nie lubię go za to, że ma tura bardzo blisko lamp umiejscowionych, co często się kończy zbiciem lampy. Traktor mój jest, tak jak mówiłem, w posiadaniu 9 lat. Jak go przyprowadziłem, to była ciekawa historia, bo go przyprowadziłem na kołach, lecz po drodze na odcinku 25 km musiałem dwukrotnie dolewać olej, bo gdyż go tak potężnie gubił. Oczywiście było to naprawione momentalnie, lecz nie była zrobiona mu kosmetyka, lakieru, ani nic nie było zrobione. Po tej naprawie pojechałem nim nad morze, na zlot, gdzie miałem 400 km, wiara pukała mnie w czoło, gdzie ty jedziesz tym starym rupciem nad morze, my się nowymi ciągnikami nie odważymy jechać, a ty jedziesz z takim starym rupciem. Oczywiście traktor dojechał, wrócił na własnych siłach także. No i cieszy oko i nadal pracuje wyśmienicie. 3 lata temu miał remont zrobiony kapitalny już, tak żeby wyglądała powłoka lakiernicza, wszystkie inne rzeczy miał porobione. Podczas remontu najbardziej kłopotliwą rzeczą okazało się jego wyjątkowość, czyli to, że jest Anglikiem. No i niestety wszystkie śrubki, śrubeczki, wszystko jest w calach. Tak samo ogumienie jest dość kłopotliwe, jeśli chodzi o przednie koła, gdyż są to 19-calowe opony, które u nas są rzadkością, tak? Tak z ciekawostek mogę powiedzieć, że felga przednia waży, że delikatnie mówiąc 55 kg, bo jest cała żeliwna. Także wymiana opony tutaj to jest kłopotliwa rzecz. Jest to ciągnik Fordson Power Major, jest to mój ciągnik.